Welcome everybody! Lisandro Lopez is back. Siemanko byczki, z tej strony Lisandro i wracamy, bo dzisiaj o dziewiętnastej, czyli dokładnie pięć minut temu, wyszły tocy z ligę. I na samym początku przepraszam was za tak długą nieobecność, bo dziesięć dni chyba bez filmu to jak na Lisandro Lopeza za długo. Zdecydowanie za długo, natomiast teraz wracamy i dzisiaj około dwudziestej pierwszej zero zero na Twitchu lisekhd Stream, pierwszy link w opisie, macie także no, w opisie tego streama. Odbędzie się transmisja na żywo, stream tak zwany, więc serdecznie zapraszam, bo też będziemy walczyć. No już teraz postaram się, żeby do końca totsów, to tak moje tutaj oficjalny statement, oficjalne stanowisko, do końca totsów będziemy walczyć na pełnej petardzie, żeby bilanse robić i na R T G, i na głównym koncie. Teraz omówimy sobie totsy z ligę, które właśnie wyszły pięć minut temu, bo no, są przepotężne i na Futwizie, z tego co widzę, nie, nie chcę ten, ale chcę zobaczyć te tocy. Na Futwizie na ten moment jest cała drużyna, bo Futbin jeszcze nie zaktualizował, a sobie wejdziemy też do FIFA, no ale tam zbyt wiele nie zobaczymy w porównaniu do tego, co tutaj. Mamy Mbappé, no wiadomo, Kylian Mbappé, przepotężny zawodnik, który pewnie będzie kosztował piętnaście milionów, czy może coś więcej, może no jeszcze nie ma, więc pewnie będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo kosztował. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. No, myślę, że nie ma sensu nawet się wypowiadać na jego temat. Jeśli ktoś ma y, S B C o Mbappé, to myślę, że nie ma totalnie sensu angażować się w jakikolwiek sposób w, w celowanie właśnie w tego Francuza, no bo tak, ma cztery słabsze, czyli tak samo jak wszystkie jego ify i karty specjalne. Jak to wygląda, jeśli chodzi o y, playstyle? Technical Rapid First, first Touch, ale ma znowu fajna, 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 no fineski ma, fineski ma widzowie, fineski ma. Y, Toty chyba też miał fineski, czy nie? Tak, też miał toty fineski, więc to jest taki jedyny jakiś tam marginalny, mm, marginalna zmiana, no bo fineski nawet bez tego złotego fajnie wchodzą, więc warto się tutaj ewentualnie z tym zapoznać. Vitinha wygląda, y, wygląda jak Vitinha po prostu, no fenomenalnie wygląda Vitinha y, i powiem wam szczerze, że no ale to będzie też pewnie koło ośmiu milionów, no dziewięćdziesiąt dwa tempa. O matko jedyna, to już jest taki gang, to jest gang Vitini, jakby tutaj była dziewięćdziesiątka, to moglibyśmy powiedzieć, że Vitinha jest w gangu Vitini, no bo ma fenomenalne, fenomenalne statystyki, jeszcze ma power shota na złotym. Matko jedyna, long ball pasy, one też fajnie, fajnie oddają, ma też fineskę na niezłotym, pięć na pięć. Powiem wam tak, myślę, że na pozycji C A M to on się będzie marnował, myślę, że to jest bardziej pozycja S P, cztery cztery dwa, czyli takim ustawieniu jakie ja preferuję. Moja taktyka także jest oczywiście w opisie, bo cały czas, ja przypominam, ja cały czas korzystam z tej samej taktyki, z której korzystałem bodajże w październiku. Więc u mnie taktyka się totalnie nie zmienia i uważam, że to jest, to jest dobre rozwiązanie, bo stawiamy wtedy na nasze umiejętności, choć wiadomo, że taktykę także możemy sobie gdzieś tam dostosowywać do siebie, to ja uważam, że ta gra jest na takim etapie i tak się ogólnie kształtuje, że taktyka z października dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest cały czas aktualna. Więc Vitinha wygląda fenomenalnie, Dembele, Ousmane Dembele, no on już miał tą kartę dziewięćdziesiąt cztery fantasy i to jest delikatny upgrade tej karty, tak? No deli-, delikatny, no delikatny, no co tu nie, nie, co tu, co tu dużo nie mówić, delikatny upgrade, natomiast Rapid, ale on chyba i tak Rapida miał wcześniej, ale na pewno nie miał, e, tak, na pewno nie miał złotego, złotej finezji. Uważam, że złota finezja, creme de la creme. Złota finezja to jest creme de la creme i to jest coś, co naprawdę będzie sprawiało w szczególnym wymiarze, że ta karta będzie kosztowała so much money. So much money, baby. I to no, myślę, że tutaj nie, nie ma jakichkolwiek wątpliwości. Absolutnie, absolutnie nie mam żadnych wątpliwości, bo tak, wiadomo, fajnie jest mieć szyb-, szybką kartę, która umie uderzyć. pięć na pięć? Świetnie, znakomicie. Natomiast jeśli ktoś ma finezję, to ta karta jest po prostu obłędna. Ta karta Ousmane Dembélé, ona jest obłędna w tym momencie. Dlaczego? No bo tak, możemy wjechać w pole karne, możemy zrobić dosłownie wszystko tą kartą. Wszystko możemy zrobić Ousmanem Dembélé i co najważniejsze, możemy też uderzyć za linii pola karnego. Coś pięknego. Przejdźmy sobie dalej. Zaire Emery. O matko jedyna. Dobra, bo ja się skupiłem na Vitini. On ma pięć na cztery, co prawda. No i tutaj nie ma... Ja cię kręcę, ja cię kręcę, oj, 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 cztery i pół miliona w tym momencie, pewnie gdzieś to będzie się tak... No to jest taki typowy S P D, to jest taki bardziej Kante, bym powiedział. Myślę, że duet, duet Vitini z Emerym totalnie się nie interesuje ligę, jeśli chodzi o oglądanie. Natomiast Vitinha, Emery jako środkowi pomocnicy, Matko Święta, Matko Święta, chociażby dla samego faktu, że możecie trafić te dwa tocy w jednej, y, drużynie, warto zagrać w fut Championsy. Naprawdę. Donnarumma nie będę się skupiał, bo z bramkarzami to jest totalna loteria i to się nie zmieniło chyba od, od FIFA siedemnaście. No bo od FIFA siedemnaście powiedzmy, że jest ten Ultimate, y, Team, y, taki bardziej competitive. Y, wcześniej to były zwykłe sezony, sezony, no zwykła FIFA była z-, z Real Madrid, y, A C Milano, Bayern Monachium, też Bayern kiedyś był w mecie.
Natomiast y, Donar z bramkarzami jest bardzo duża loteria. Pamiętam FIFA siedemnaście to był De Gea, e, potem FIFA osiemnaście to był chyba Courtois, FIFA dziewiętnaście, nie, nie, nie wiem, czy w FIFA dziewiętnaście nie było e, tego Butlanda. I to Butland, Butlandem pamiętam, karta oceniona na osiemdziesiąt dwa, w ogóle Butland jest w tym momencie jeszcze w grze. Butland, karta oceniona, o siedemdziesiąt jeden, oceniona na y, osiemdziesiąt dwa, Gorilla nim grał na finałach mistrzostw, Mistrzostw Świata. David, David Golovin de, de Castillo, David, pamiętam FIFA dwadzieścia dwa chyba. O matko, jakiego on miał toca potężnego, ale też miał chyba S B C K fajnego. Ale jak tutaj to wygląda? cztery na pięć, pięć weak foota, fajnie, też spoko, też bardzo ciekawa karta. No i tak. Oj, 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 ale on mi się podoba. Ale mi się Jonathan David podoba. O matko jedyna, oj, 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 oj. Ale mi się Jonathan David podoba. Naprawdę, fajny shot, Rapid i Trivela. Matko jedyna, no trzy y, mega użyteczne playstyle na złoto. Chryste Panie. Chryste Panie, ojej, ojej, ojej. Ojej, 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 aż bym go kupił. I zaraz wejdziemy na moje konto i zobaczę, czy nie będę mógł go kupić. Bo powiem wam szczerze, półtorej bańki to jest za mało. Za mało za tego bydlaka. E, Golovin de Castillo. No de Castillo to taki chyba jakaś taka popierdółka. No dokładnie, więc tutaj nie ma sensu się chyba skupiać na tych pozostałych kartach, no bo tutaj nic ciekawego już nie znajdziemy, choć Aubameyang, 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 Minamino, Lemeleon, no ten Lemelon też spoko, kurde, jakby tak, no Jezus Maria, ale no śpeków to oni mają tu przepotężnych, przepotężnych i atak, atak i, i środek pomocy, matko święto. Thiago Santos, ale ja jestem ciekawy C B ków, Medina i Dante. No to ze środkowymi pomocnikami, yy, obrońcami tutaj bym powiedział, że jest kiepskawo. Kiepskawo. Natomiast, czy my możemy sobie też kobiety zobaczyć? Jaka to była liga? D jeden Arkema chyba, co? Apply Filters. O, Karczawi jest. Gejoro jest. No matko jedyna, oni mają takich mocnych eśpeków, że to aż mi się w głowie nie mieści. To się w głowie nie mieści, naprawdę. Eśpeków mają przepotężnych. Baśka jest. Jest także Katoto, no ale to napastnik. Gianni jest. Oj, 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 oj. Jest ten Beniachia, ale to, to też jakoś specjalnie nam nie robi, nie? E, wygląda to naprawdę fenomenalnie. Thiago Santos wyszedł także fenomenalny. Kurde felek, naprawdę yy, warto zagrać sobie w fut Championsy. Idziemy szukać Davida, bo jeśli Davida będziemy mogli wysnajpić za no milion trzysta, to ja go se kupię. Ja go se kupię i ja go se przetestuję i to dzisiaj będzie testowane na transmisji na żywo. I jeszcze zanim przejdziemy do Mine Account, to zobaczmy, co wyszło sobie, jeśli chodzi o S B C-ki. Mamy Diani, Ona też bardzo ładnie, ładnie wygląda. Sissoko jest, jest też to Challenge, czyli coś, co było wcześniej. E, I mamy tego upgrade'a siedemdziesiąt osiem plus z kobiecej i męskiej ligę, więc też sobie porobimy dzisiaj na transmisji. Wpadajcie na Twitcha. Oczywiście, że tak. No Diani wygląda, no rozmawialiśmy sobie o niej, wygląda bardzo dobrze. Cenowo pół miliona i Musa Sissoko. Kolejna karta fenomenalna na środek pomocy, natomiast u mnie też środek pomocy, to wiecie, już jest bardzo mocno y, wzmocniony. Ale to może wam kiedyś pokażę. W sensie kiedyś, no, y, bo chyba nie pokazywałem wam, co trafiłem, a pokażę, pokażę, pokażę. No bo czemu wam nie pokażę? Jak pokażę? Musa Sissoko fenomenalnie wygląda, natomiast no, biorąc pod uwagę te karty S P, które były wcześniej pokazywane, myślę, że Musa Sissoko musi troszeczkę... To będzie taki... E, Musa Sissoko to będzie karta dla fanów Musy Sissoko, bo pamiętamy, to jest chyba ten zawod, ten, ten Sissoko, który kiedyś tam karta osiemdziesiąt oceny ogólnej, karta złota i o, ale był wtedy też ogień z nią. Naprawdę, no. No i jesteśmy też na moim głównym koncie, yy, rynek transferowy, milion osiemset. Milion osiemset mam. Czy kupię Davida? Bo jeśli kupię Davida, to oj, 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 oponenci możecie się bać, bo Lisandro Lopez wjeżdża na rejon. Milion trzysta. Z drużyna sezonu, no nie live, tylko drużyna sezonu. Ue! Milion, milion trzysta. Mogę na nim stracić mnóstwo pieniędzy. No i aż mi się FIFA zacięła. Jak ja ją uwielbiam! Nie grałem z trzy dni i nie zaskakuje mnie totalnie. W sensie wszystko dzieje się tak, jakbyśmy sobie, no nie tego życzyli, no bo nie życzymy sobie, że, żeby FIFA nam się wyłączała, ale dzieje się tak, jakbyśmy się tego spodziewali. Niestety. Próba numer dwa. Chyba że ktoś nie chce, żebym ja tego Davida kupił, bo wie, że w moich rękach Jonathan David będzie niczym... No będzie bardzo mocny. Tak, myślę, że możemy to zostawić. Milion trzysta. O, pa, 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 mamy milion sto pięćdziesiąt, git. A tu, no nie, myślałem, że był tańszy. Dobra, moim zdaniem, szczerze, uważam, że to jest cena fenomenalna. Składu wam nie pokażę, bo skład chciałbym wam pokazać w jutrzejszym odcinku. Natomiast uważam, że naprawdę Jonathan David w tej cenie, ja się tylko upewnię, że na pewno ma te style. Ma finezję złote, ma rapid i ma yy, trivele. Powiem wam szczerze, i ma yy, cztery na pięć. Yy, ja sztuczek technicznych nie potrzebuję na tej y, karcie, no bo mam i tak już byczków, którzy, choć w sumie mam toty Holand-, Holanda. Du, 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 du. Du, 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 du. Uważam, że i tak będzie on szedł do góry, jeśli chodzi o, o cenę. No statystyki ma przeboskie i może grać tylko na napastniku. I to jest dla mnie minus jakiś tam delikatny, natomiast przekonamy się dzisiaj na transmisji na żywo. Wpadajcie w okolicach dwudziestej pierwszej zero zero Twitch, lisekhd Stream, link w opisie.